Ta właśnie wjeżdżamy teraz na serwisóweczkę, będziemy z drugiej strony okrążali boreczek. Dróżka też bardzo fajna. Można przejechać turystycznie, krajoznawczo, dużo zieleni, dużo wszystkiego. Także to jest bardzo pięknie przejechać taką dróżką, rzeczka będzie niedaleko. I można się rozerwać właśnie. O. Tutaj też nie należy osiągać wielkich prędkości, jechać sobie spokojnie, a dojedziemy do celu, dojedziemy do trasy, która prowadzi z Sędziszowa do Boreczku przez Wolicę Piaskową. Dróżka po prostu pierwsza klasa, równiutko, jak na blacie stołu. Widać w widnokręgu całą okazałą autostradę A cztery, odcinek Rzeszów-Dębica. Teraz będziemy dojeżdżali do mostu na rzece Potok Bratkowski. O, właśnie już widać na widnokręgu ten most. Tam widać, że śliska autostrada może być, ale nas to nie interesuje na razie, bo teraz idziemy obwodnicą południową Boreczku, czyli serwisówką autostrady A cztery. Tam w oddali jest Potok, Las Wolicki. O, i tak sobie jedziemy, jedziemy. Bardzo pięknie, można tu przyjść na spacerek także, wypocząć od znoju dnia codziennego i pracy, pooddychać świeżym powietrzem, pocieszyć się zielenią. Tam jest rzeczka, pokąpać troszeczkę, zanurzyć się, ochłodzić się. O i tu właśnie już będziemy obwodnicą, czyli serwisówką dojeżdżać do trasy Sędziszów, Boreczek, a tam jakbyśmy pojechali dalej, to byśmy dojechali do samej Krzywej. Tu musimy się oczywiście zatrzymać na stopie i jeszcze pokażę. O, tam jest już widać boreczek w całej okazałości, a tam jest Las Wolicki i trasa na Sędziszów Małopolski.